No tak. Ruszamy na misję. Toastmasters Kraków. Do apelu wystąp. Drodzy Toastmasterzy, przyjaciele, goście, wszystkie te osoby, które wiedzą, że mówienie do ludzi to sport ekstremalny. Dziś nasz klub ma urodziny, a to na pewno oznacza dwie rzeczy. Że możemy jeść tort bez wyrzutów sumienia, a także możemy marzyć bez ograniczeń. Urodziny to wyjątkowy czas. To czas, kiedy możemy spojrzeć wstecz z wdzięcznością i w przyszłość z ekscytacją. A ja patrzę na Was jak na oddział specjalny, z misją, z dyscypliną i planem działania. Będziemy podążali w czterech kierunkach świata. Będziemy walczyli na czterech frontach i wygramy. Front pierwszy: cele osobiste. Każda żołnierka i każdy żołnierz wie, dokąd zmierza i po co zmierza. W naszym przypadku to rozwój osobisty, to przemówienia, to również lepsze liderowanie, większa precyzja słów i płynna mowa. Każdy z nas powinien mieć swój cel i każdy jest odpowiedzialny za jego osiągnięcie. Pytam się ciebie, pytam się ciebie, pytam się ciebie, pytam się każdego z was z osobna. Jaki jest twój cel, żołnierko? Jaki jest twój cel, żołnierzu? Front drugi, rozwój. To nasz trening bojowy. Będziemy, będziemy ćwiczyć nie tylko przemówienia, a odwagę. Sytuacje trudne przestaną być trudne, a sytuacje pierwsze, pierwsze role przestaną być tymi pierwszymi. Z tremą będziemy za pan brat. Będziemy występować częściej. Będziemy ćwiczyć w trudniejszych warunkach. Ja już o to zadbam. Będziemy testować nowe formy wystąpień publicznych.
Twoje serce, wasze serce, moje serce często powie o nie, a po wszystkim, ale to było dobre. Bo prawdziwa siła rodzi się z regularnych ćwiczeń i gotowości do wyzwań. Pytam się was, was wszystkich tutaj zgromadzonych, czy jesteście gotowi? Pytam się raz jeszcze, czy jesteście gotowi? I raz jeszcze się zapytam, Pawle, czy jesteś gotowy? Front trzeci. Zaangażowanie. Spotkania klubu to nie Netflix w trybie oglądania. To energia, którą wnosimy. W armii każdy ma swoją rolę. Ważną rolę. A prowadzenie, a powodzenie misji zależy od naszej współpracy. W naszym klubie Toastmasters Kraków to oznacza nie tylko uczestniczenie w spotkaniach, ale też organizowanie wydarzeń, przyjmowanie ról, mentoring, dzielenie się wiedzą, inspirowanie, między innymi na afterparty. Pozdrawiam Ciebie, Piotrze, dziękuję. A także, o czym dzisiaj słyszeliśmy, uczestnictwo w konkursach mów. Kto stanie tutaj za rok w roli dowódcy? Front czwarty. Jakość. Chcę i tego oczekuję i o to proszę, by nasze spotkania nie tylko były dobre, ale żeby były wyjątkowe. Spotkania muszą być jak dobrze przeprowadzone operacje wojskowe. Zaplanowane, punktualne i skuteczne. Każdy detal ma znaczenie, bo to on decyduje o wyniku całej akcji, o sukcesie, o naszym zwycięstwie. Nie chodzi o to, by po prostu iść. Chodzi o to, żeby iść dobrze i razem, ramię w ramię. Bo jakość przyciąga i nowych członków, i nowe możliwości. Do boju poprowadzi nas sztab generalny Toastmasters Kraków w składzie wiceprezes do spraw P R-u Edyta Łata, wiceprezes do spraw członkostwa Ewelina Michnicka, wiceprezes do spraw edukacji Jacek Góra, skarbnik Michał Golemo, sekretarz Iwona Dawidowicz, sierżant Damian Lipka.
Drodzy Toastmasterzy, przyjaciele, goście, przyszli Toastmasterzy. Stojąc dziś na placu apelowym naszych urodzin, deklaruję, w nadchodzącym roku wyruszamy na misję, której celem jest rozwój, jedność i mistrzostwo w sztuce komunikacji. Kto ze mną podpisze tą deklarację na najbliższy rok? Ja już podpisałem. Oto tutaj. Bardzo dziękuję.